Słyszeliście to na pewno wiele razy. Musisz być twardy jak Roman Bratny, albo trzeba być twardym, a nie miękkim. I moje ulubione, musisz być niezależna, cokolwiek by to nie znaczyło. Nie wiem jak wy, ale ja mam już trochę dosyć tej twardości, życia w zbroi, taszczenia jej ze sobą zawsze i wszędzie, czucia tylko metalu i chłodu. Więcej mi się nie chce. I rozumiem doskonale, że taki jest ten świat. Żeby się chronić przed cierpieniem, najlepiej jest się ubrać w zbroję albo zabetonować, nie wpuszczać do środka niczego, co mogłoby nas zranić. Czy jednak w tej zbroi jest aż tak wygodnie? Ani latać się nie da, ani normalnie wyspać się nie można. A na dodatek okazuje się, że zbroja ma bardzo dobrą pamięć i wcale nie jest szczelna. To, przed czym się tak uparcie bronimy przez całe życie, dostaje się do środka i jakoś zapomnieć się nie chce. Więc i tak cierpimy i nosimy ze sobą tony strachu, choć nie bardzo chcemy się do tego przyznać. Więc po co? Bilans zysków i strat jest ujemny. To po co? A przecież jak się przyjrzymy temu dokładniej, to okaże się, że zbroja zabiera światło, wodę, powietrze, radość i wszystkie inne ciepłości życia. To może choćby tak na chwilę odstawić ją w kąt i popatrzeć, jak się zachowa to miękkie, które w środku cały czas czeka na swój moment. I już na samą myśl odstawienia zbroi człowiek się lęka, że bez niej wszystko się rozsypie. Nic bardziej mylnego. Konstrukcja została tak wymyślona, że ciągłe noszenie zbroi nie jest potrzebne do lżejszego funkcjonowania. Można sobie bez niej spokojnie poradzić. Miękkość, która jest w środku, jest samodzielna. Jest czymś, co można dotknąć i tego dotyku trzeba się nauczyć. Zauważ, jak postępujesz sam ze sobą. Jakie masz uczucia do swojej miękkości. Jak się z nią komunikujesz. Czy może wysyłasz automatyczny komunikat prosto do zbroi? Odstawienie zbroi pozwala nam zajrzeć do środka, poznać ten świat i zaznajomić się z samym sobą. W końcu dowiedzieć się, co się tam do jasnej cholery dzieje, a nie tylko się siłować. To jakie masz najbardziej miękkie przestrzenie? Co się stanie, gdy wydostaną się na powierzchnię? Jak się o te miękkie przestrzenie troszczysz?
Sprawdzaj, co zostało ci dane dzięki miękkości, bo przecież to ona jest siłą, która niesie, zmienia i pozwala na obcowanie ze światem. To nie twardość i bezwzględność są podstawowym budulcem naszej przestrzeni wewnętrznej, a cierpliwość i spokój. Bo jak się wie, co się ma i czego się potrzebuje, to się już po prostu wie. Miękkości mogą być różne rodzaje, ale każda potrzebuje, by traktować ją delikatnie. Zwróć też uwagę na to, że miękkość jest elastyczna, może się dostosować. Jest rozciągliwa, co znaczy, że nie bardzo łatwo jest zerwać z nią stosunki. Lubi być w kontakcie, nawet ścisłym. A my ludzie i tak ciągle boimy się tej miękkości, że co powiedzą inni, że zaboli, że się wyda. A na koniec dnia i tak się okazuje, że obojętnie z której perspektywy patrząc, to właśnie miękkość ściera twardość. Warto próbować. Najwyżej się uda. Ciałko.